O, mój ząb! Serio? Nawet w świecie koszmarów? Tak, przydałby się teraz szybcior, bardzo! Matematyka? To musi być jakiś koszmar!
Kto chce do tablicy na ochotnika?
Pani Roland?
To może pan, panie Tennyson? <laughs> Czy komuś się coś ze...
Co?
Jak mam niby walczyć z nimi bez mojego Omnitrixa? Nie mogę, nie dam rady. Nic nie potrafię bez moich mocy. Nie mogę wygrać.
Nie daję na to zgody, Ben!
<laughs> Tak!
Hex ma słabiutką wyobraźnię. Wymyśla tylko złe rzeczy. W przeciwieństwie do ciebie.
Szala sumna alow, mana mana szanana, bolamitowi!
Hej, Heksiu! Nadlatuje cyborg!
O, co to za koszmary? A!
Cyborgu!
Ben, słyszysz nas tam?
Gwen? Dziadek?
Możesz znaleźć wyjście, Ben! Sztuczki Hexa cię nie powstrzymają!
Tak! Pokaż tym koszmarom!
Stare sztuczki Hexa!
<laughs> Wzruszające. Naprawdę myślisz, że dasz nogę? Bez tej swojej zabawki jesteś nikim.
Mylisz się, Hex. Próbujesz mnie straszyć, ale ja wiem, że jesteś łotrem, który kradnie magiczne śmieci, by poczuć się silnym.
Nie, nie mogę się zgodzić. A teraz...
Ten portal zmienia kolor.
Kłamałeś. Wcale nie masz kontroli nad tym miejscem. Ono lubi moje sny bardziej niż twoje koszmary.
Niedorzeczność! Masz znów zacząć się bać!
Ależ boję się. Boję się, że jesteś już spóźniony na spotkanie z doktorem Kulopłotem.
Panie Hex, te raporty się same nie wypełnią!
Tak jest.
Nie widziałem jeszcze takiego lenia!
Rany, prawie zaczynam mu współczuć.
Ben, musisz uciekać! Ten portal się zamyka!
Ale co mam z nim zrobić?
Nie dziękuję za przejażdżkę.
Mam za nim lecieć?
Nie, portal się zaraz zamknie. Już pora wracać.
Jesteś gotów na skok?
Żegnaj, kolego!
Odwiedzę cię w snach, Ben.
O! O, hej, dzięki, że mnie złapałaś.
Dobrze, że jesteś.
O, proszę! O, już dużo lepiej.
Myj zęby dwa razy dziennie i wróć za pół roku na kolejną kontrolę.
Ciemne uliczki, dentysta oraz Hex. Pokonałeś wiele swoich strachów.
Aha, oprócz ośmiornic. One są ze wszystkiego najgorsze.